Dobra. Mamy kluczyki. Scarlett, gotowa jesteś? Żeby zobaczyć kociaki? Chodź, kociaki zobaczymy. Tylko gdzie są moje buty, powiedz mi? Nie widziałaś moich butów? Tych drugich, tutaj są. Tatuś musi buty założyć. Chodź. Otwieramy, no. Otwarte. Gdzie te kotki są? <gasps> Ale ładna pogoda i ciepło jest. Widziałaś? Niunia, zobacz, jaka ładna pogoda jest. Tak. O, jak ono pięknie, ładnie schodzi. Samiuśkie. Idziemy do autka, Niuniu. Kotek. Widziałaś kotka? O, tam jest kotek, patrz. Kitek, miau. O, tam jest, wysoko. Widziałaś go? Oj, stukłem. Zawsze cię stłu-, muszę tu stłuc, nie? Przepraszam cię, dziewczątko. Muszę się, muszę się poprawić z tego, z tego tłuczenia. O, mamo, widzisz, bo ci pokażę, jak to jest, patrz. Bo to są normalne szelki, nie? Tylko że ja muszę je jakoś tak, nie wiem, ukrócić. Musiałbym poczytać, jak to zrobić, bo ona tu z tyłu, a może już urosła, może już tego nie będzie robiła. Bo ona wcześniej, słuchaj, sobie to zdejmuje z ramion i tak czy tak, jak ja gdzieś przyhamuję, to ona leci do przodu. Ale spróbujemy dzisiaj o tak zrobić. O. Może już wyrosła trochę, może już nie tego. Bo tu normalnie ona ma szelki i wtedy tu ją trzyma, nie leci. Musiałbym poczytać. Zobaczymy, czy to będzie fajnie dzisiaj działało. A tata gdzie poszedł?
Bramę otworzyć.
Aha. A na ziemniaki jakieś kartę?
To jest reklamówka.
Takie piękne. Piękne wejście dla kotów. Butla z gazem. Pusta butla z gazem. Na zmianę, żeby jak się skończy, był jakiś zapas. O. Gotowi, panie?
Pewno tak.
Już po szelkach.
Kitek tylko idzie.
Już się zrobił, no widzisz. Czyli jednak ja muszę to pomyśleć nad tym.
Kitek było.
Gdzie jest Kitek?
Idzie.
A, on idzie, nie, nie jedzie z nami, znaczy się. Zapraszamy, kawa, herbata, miód.
Z tej strony.
No, z przodu.
Kici, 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 kici. Oj, tak. A, no tak, jesteśmy w Tereszpolu, to po to zapinać pasy, nie? Mirek by się ze mnie śmiał, zawsze słyszę Mirka śmiech. Jak chcę w Tereszpolu pasy zapinać. No, jakby tam na kukiełki gdzieś dalej, nie? Do tego...
No.
Do, do tego, do tych delikatesów, ale tutaj... Ale tutaj, panie, na targ to jest raptem pięćset metrów, czy ile? Troszeczkę dalej może.
A gdzie?
O, ty, ale wczoraj to ja zapomniałem furtkę otw- zamknąć na ogródek?
Chyba.
Chyba zapomnieliśmy razem, co?
Była przymknięta, bo ja ją tak, wiesz, tylko przymknęłam, a
To ja...
No to kto je otworzył w takim razie?
nie wiem.
Przecież takiego wiatru nie było.
Tam nie, ale nie była tak mocno, tylko wiesz, tylko tak lekko.
Lekko. No, no, no.
Ciekawe, czy dzisiaj powinien być targ, bo czego?
No to zobaczymy, jak nie, no to...
Tam możesz koło gminy tam na tym placu stanąć i zobaczyć.
Okej, to tak wy robicie. A nie, tam nie da się zatrzymać?
Tam da się, ale nie wiem jak tam.
To nie, to jedziemy tam, mamo. To może być stresujące, jak tam tata może nie wie co i jak, ale ja tam podjadę i jak coś, to się wrócę.
No widzę, że jest ten z butami chyba, tu, on zawsze tu stoi na, tu z tej strony, to chyba jest.
Pierwszy z brzegu, tak? Jest. No jest, jest, widać, że jest.
No.
Jakiś tam coś jest. Ciekawe, czy tam... A nawet... Ty, ale tu blisko jest, to rzeczywiście se tu stanę.
No blisko, po co tam kręcić się tego.
Po co mam tam? No, fakt, fakt, faktem. Tu nie będziemy, bo tu jest woda.
No.
A tu se z boku całkiem.
A albo tu jeszcze, o, a no właśnie, tu.
Mhm. Całkiem z boku se staniemy. Nie, Scarlett? Żeby każdy miał jak wyjść. O. I jest ok. Otwarte. Na razie to zgasimy, bo powiedzą, że jakiś... No daj rączkę, idziemy zobaczyć, co babcia robi, tak? Tak? Chodź, idziemy zobaczyć, co babcia robi, chodź.
Idziemy, chodź. O panie. Panie, jak to ładnie wygląda. Mamo, ona się już nauczyła chodzić w tych gumiaczkach. To jest technologia, panie. Ale jak ładnie to orze. Jak to super wygląda, o. Scarlett, tylko ty tam babci coś nie tego? Nie pomożesz za bardzo?
No to lepiej, żeby ona tam.
Chodź. Tam nie chodziła. Chodź, Scarlett, tutaj. Chodź, idziemy tutaj. Na ścieżkę. Wiesz? Na ścieżkę, bo tu są pomidory. O tu po ścieżce, wiesz? O po tej ścieżce tylko chodzimy. Zobacz, jak ładnie, widzisz, jak się ładnie tu pracuje? Musimy zrobić to okrakiem, Scarlett. Musimy przejść na drugą stronę. Widziałaś? Patrz, jakie ładne kartofle. Zobacz. Jakie super kartofle. No. Później będziesz zajadała zupkę. Zupkę ze świeżych kartofli. Czy nie, nie zupkę, tylko co tam? Z mizerią świeże, świeże ziemniaczki, tak? Idziemy bardziej w dżunglę? Chodź bardziej w dżunglę, bo masz gumiaczki. No, chodź. Oj, bo ci spada jeden. Musisz... Czekaj. Trzeba go dobrze założyć. O, o tak o. Już, już, już jest założony, no. No. Tak. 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 Ciężko tu było chodzić, nie? Po tych krzacz krzaczorcach. Hmm? Zobacz, Scarlett, patrz. Co my tu mamy? Ja ci pomogę. No. Ja ci zaraz zaniosę tam, gdzie była ścieżka. To ja wiem, że tutaj jest źle, no. Patrz, co my mamy dla ciebie. Kwiatek. Scarlett. Zobacz, jaki ładny kwiatek. Patrz. Trzymaj ładnego kwiatka.
Chodź, chodź na rączkę. Opa. Zaniesiemy. Oj, spadają ci buty. O kurczę. O kurczę. Ach. Patrz, jesteśmy tu na ścieżeczce. I tu już ci buciki nie będą spadały. Dawaj, wkładaj. O, ładnie. Tak. I dawaj drugiego, ładnie. Usiądź sobie jeszcze. O. O tak. Idziemy ścieżką, tak? Ścieżką tylko idziemy, tak. No, o tu ścieżeczką.